Społeczność energetyczna na obszarze gmin Niedrzwica Duża, Strzyżewice, Wilkołaz to projekt realizowany obecnie w ramach środków z Krajowego Planu Odbudowy przez wymienione gminy. Stworzenie społeczności jest odpowiedzią na sytuację związaną z cenami energii elektrycznej, ale także próbą optymalizacji działających na terenie gmin odnawialnych źródeł energii.
Wszyscy widzimy rosnące ceny energii elektrycznej. Mieszkańcy, osoby prywatne są troszeczkę chronione przez pewnego rodzaju tarczę zabezpieczeń, natomiast podmioty publiczne cały czas zmagają się z rosnącymi cenami energii elektrycznej.
Poszukiwanie niższych kosztów funkcjonowania samorządu, jeżeli chodzi o wydatek na koszty energii. Duże ilości energii, które są zużywane, przede wszystkim na oświetlenie uliczne. Jeżeli chodzi o naszą gminę, to jest ponad 64 km dróg oświetlonych. To dodatkowo praca dwóch ujęć wody, to są przepompownie ścieków, oczyszczalnie ścieków, które pochłaniają ogromną ilość energii. Te koszty są z roku na rok coraz wyższe. Poszukiwanie źródeł obniżenia tych kosztów ukierunkowało nas właśnie na wspólne działanie.
Żeby przeciwdziałać tym trendom, czyli cena energii elektrycznej będzie rosła, chcemy zoptymalizować wykorzystanie odnawialnych źródeł energii.
Społeczność energetyczna to taki lokalny system energetyczny, który ma zapewnić nam produkowanie, dystrybucję i magazynowanie energii na własne potrzeby.
Spółdzielnia taka będzie gromadziła w pierwszej kolejności podmioty gminne, następnie także przedsiębiorstwa i osoby prywatne, które posiadają na przykład na swoich dachach źródła energii odnawialnej, instalacje odnawialne.
Społeczność energetyczna naszych gmin to projekt kilkuetapowy. Głównym celem jest obniżenie kosztów energii. Drugim celem jest poszukiwanie bardziej efektywnego wykorzystania tej energii z OZE, która już jest produkowana na terenie gminy.
Przede wszystkim takim działaniem klastra jest to, żeby zbilansować energię pozyskiwane z rozproszonych źródeł energii typu fotowoltaika na budynkach również i instalacjach prywatnych i żeby skuteczniej zbilansować dystrybucję tej energii właśnie na poziomie i terenie działania klastra.
Bo przecież mamy i na własnych budynkach, ale również w budynkach naszych przedsiębiorców, rolników czy też mieszkańców instalacje OZE, które działają w tej chwili w rozproszeniu. Wówczas, gdy będziemy mogli je wpiąć do wspólnego systemu, one przede wszystkim będą bardziej racjonalnie, efektywniej wykorzystywane. Część energii, która w słonecznym dniu nie jest wykorzystana przez mieszkańca, może być wykorzystana przez samorząd czy też przedsiębiorcę, może być również zmagazynowana, jeżeli uda nam się zakupić magazyn energii.
Realizowany przez trzy gminy projekt jest partnerski, a Niedrzwica Duża pełni w nim rolę lidera.